Rozpoczął się czas wakacji, wiele osób będzie korzystać teraz z urlopów. Będą korzystać z urlopów po to, by wypocząć, nabrać sił do pracy. A praca wypełnia znaczną część naszego życia. Istnieje więc niebezpieczeństwo ograniczonego do ziemskiej doczesności wartościowania tego, co jest ważne w życiu człowieka. Praca dla tych, którzy poza nią w swoim życiu nic nie widzą więcej, w ostatecznym rezultacie może okazać się bolesnym rozczarowaniem, marnością. W Księdze Kaznodziei Salomona w rozdziale pierwszym, wersecie drugim, w rozdziale drugim, dwudziestym pierwszym do dwudziestego trzeciego wersetu czytamy takie słowa. Marność nad marnościami, mówi kaznodzieja. Marność nad marnościami, wszystko to marność. To słowo przetłumaczone marność, hebrajskie hevel, to dosłownie powiew. Pogoń za wiatrem, byśmy powiedzieli, ulotność. A dlaczego to jest marność? Otóż dlatego, odpowiada kaznodzieja, że nie jeden człowiek trudzi się mądrze, rozumnie i z powodzeniem, co oznacza, że osiąga jakiś rezultat swojej pracy, a potem musi swoją własność oddać innemu, temu, który w ogóle się nie trudził. To również jest marnością i wielkim złem. Bo cóż pozostaje człowiekowi z całego jego trudu, porywów jego serca, którymi się trudzi pod słońcem, skoro całe jego życie jest tylko cierpieniem, a jego zajęcia zmartwieniem i nawet w nocy jego serce nie zaznaje spokoju. To również jest marnością. Pewien duchowny poetycko nazwał Księgę Kaznodziei Salomona kwiatem flory biblijnej o płatkach popiołu. A księga ta, na przykładzie pogoni ludzi za doczesnymi dobrami, ukazuje wiele ciemnych stron życia człowieka, wręcz ich marność. Tą marnością między innymi jest to rozczarowanie, które spotyka ludzi pracujących uczciwie i z pasją. Kiedy na przykład dorobek swojego życia muszą oddać w ręce tych, którzy na to absolutnie nie zasłużyli. No bo to przychodzi nowa władza i nacjonalizuje mienie, na które pracowaliśmy całe życie. A wtedy czujemy się bardzo rozczarowani i życie wydaje nam się bezcelowe i zmarnowane. Rozczarowanie przychodzi także dla tych, którzy nie widzą innego celu swojej pracy niż zysk.
Bo pomimo zaangażowania, niepokoju, poświęcenia, trosk, i to w dzień i w nocy, przecież nie każdy odnosi w pracy oczekiwany sukces. Mało mamy takich Rockefellerów, którzy potrafią utrzymać się na rynku albo zdobyć jeszcze inne rynki dla siebie. Ale zupełnie inny nastrój, jeśli chodzi o pracę, emanuje z listu apostoła Pawła do Kolosan z trzeciego rozdziału, pierwsze dwa wersety. Tutaj apostoł zachęca nas do działania, ale w innym celu niż zysk czy ekonomiczne bezpieczeństwo. Tu apostoł wskazuje nam także inny kierunek niż ziemia. Pisze, szukajcie tego, co w górze, a nie tego, co na ziemi. Dążcie do tego, co w górze, a nie do tego, co na ziemi. Tą górą oczywiście jest niebo, gdzie Chrystus siedzi po prawicy Bożej. W wersecie pierwszym możemy to przeczytać. Więc tutaj celem nie jest zmierzanie ku czemuś, lecz ku komuś. Taki cel ma charakter relacyjny, a nie bezosobowy. W tym samym liście, w tym samym rozdziale, ale w wersecie dwudziestym trzecim Paweł pisze, cokolwiek czynicie, jak dla Pana czyńcie. Jakąkolwiek pracę wykonujecie, jak dla Pana ją wykonujcie. Niech Bóg będzie adresatem naszej pracy. Nie tylko zysk, nie tylko bezpieczeństwo ekonomiczne. W Ewangelii według świętego Łukasza w dwunastym rozdziale od trzynastego do dwudziestego pierwszego wersetu mamy taką historię, która ukazuje nam zagubienie ludzkie w ocenie tego, co w ziemskim życiu liczy się teraz. A więc w ocenie życiowych wartości. Oto mamy sytuację, kiedy pewien człowiek próbuje wykorzystać Jezusa, aby ten rozstrzygnął spór między nim a jego bratem o spadek po ojcu. Jezus nie daje się wciągnąć w tego typu rozstrzygnięcie, ale nie pozostaje bierny. W formie przypowieści dosadnie przedstawia swoje stanowisko co do ludzkiej zachłanności na dobra materialne. W tej przypowieści Jezus pokazuje bogacza, który planuje zbudować spichlerze, jakieś budowle, gdzie będzie składować swoje zboże, cokolwiek on tam mógł zgromadzić. I mówi, a kiedy to zgromadzę, to wtedy zacznę korzystać z życia. I Jezus w tej przypowieści do tej rozmowy wprowadza rozstrzygający głos Boga, który tego bogacza określa głupcem. A to dlatego, że złożył on ufność w czymś doczesnym, nietrwałym.
Ta życiowa głupota szybko zostaje obnażona. Otóż noc, którą bogacz spędza na snuciu swoich projektów co do pięknej swojej przyszłości, okazuje się jego ostatnią nocą w życiu. Bóg mówi do bogacza: jeszcze tej nocy zażądają duszy twojej. I pyta go: a to, co przygotowałeś, czyje będzie? I bogacz nie znajduje na to odpowiedzi. Ale w tej przypowieści Bóg ocenia nie tylko bogacza, ale także słuchacza. Stwierdza bowiem tak: tak będzie z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest w Bogu bogatym. Od wieków człowiek kłóci się z Bogiem o swoją doczesność, a w niej o dobra materialne, których ciągle mu mało, a których przecież przemijanie i zmiana użytkownika są nieuchronne. Dlatego też w Ewangeliach Jezus tak wiele mówi o stosunku człowieka do dóbr materialnych. Nie można służyć Bogu i mamonie. Nie można mieć dwóch panów. I widać, że jest to problem ponadczasowy i ponadkulturowy. W Biblii, w literaturze znajdziemy wiele przykładów tego, do czego może posunąć się człowiek, jakie granice potrafi przekroczyć, aby zdobyć dla siebie więcej dóbr doczesnych. Moi drodzy, mówimy dzisiaj o tym, jak ma wyglądać nasze życie na ziemi, nasza doczesność. A mówimy to po to, abyśmy przez właściwe przeżywanie tego życia, w tym i nasz stosunek do pracy, osiągnęli szczęśliwą wieczność. I mądrze to życie przeżyli. Z pewnością większą uwagę w naszej doczesności powinniśmy skupić na tym, co jest wiecznie cenne. Na wierze, na nadziei, na miłości. A więc jak apostoł Paweł pisze, szukajmy, czyli pracujmy. Szukajmy tego, co w górze, a nie tego, co na ziemi. Jezus to ujmuje inaczej. W Ewangelii według świętego Mateusza w szóstym rozdziale, trzydziestym trzecim wersecie czytamy: szukajmy Królestwa Bożego. No, Jezus mówi do nas, szukajcie Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości. I tak naprawdę dla naśladowców Jezusa Chrystusa, dla chrześcijan, to jest podstawowy cel naszego życia na ziemi. Szukać Jego Królestwa, szukać Jego panowania, szukać Jego sprawiedliwości, Jego norm. A wszystko inne będzie nam dane. Tak gwarantuje nam Jezus. Kończąc to rozważanie, chcę uczciwie stwierdzić, że za dobra wiecznie trwałe, jak i za te doczesne, zawsze będzie jakaś cena do zapłacenia.
Uczestnictwo w ziemskim wyścigu szczurów prędzej czy później przyniesie nam rozczarowanie i nie da nam żadnej gwarancji na to, że to my będziemy konsumować wypracowane przez siebie dobra. Zaś stanie się bogatym w Bogu, choć nie wyklucza, to na pewno też nie oznacza, że będziemy obficie obdarzeni dobrami materialnymi. Ale z pewnością oszczędzimy sobie wielu rozczarowań, bo tego wiecznego bogactwa, w przeciwieństwie do tego doczesnego, nikt nas ani na ziemi, ani w niebie nie pozbawi. Takiego bogactwa, takiej mądrości życzę wam, moi drodzy słuchacze. Pozdrawia was pastor Fryderyk Domaradzki.